Hej przyjaciele, gotowi na następny wspaniały dzień w Wesołym Miasteczku? Świetnie! Ale zanim zaczniemy zabawę, mamy trochę pracy do wykonania. Dzisiaj zbudujemy maszynkę do gumek kulek. A zatem na początek znajdźmy wszystkie części. Czy już coś widzisz, Edzie Koparko? Billy Buldożer może ci pomóc. Wygląda na to wielki czerwony stoper. Postawmy go obok kół. Musi tu być więcej takich części. Poszukajmy dalej. Hej, Czarku, a co tam jest na tej karuzeli? To jest podwozie pojazdu, który robi te gumy kulki. Złóżmy go do kupy. Tak jest, Czarku. Świetny pomysł z tym trzymaniem podwozia, podczas gdy Ed nakłada koła. Billy, znowu idziesz na przejażdżkę diabelskim młynem? Aha, tam jest kolejny kawałek naszej maszynki do gumek kulek. Ed znalazł coś dużego i okrągłego, jak ta kula. Weźmy to do pojazdu i zobaczmy, czy pasuje. Idealnie! Billy znalazł zderzak. Dobrze, teraz musimy wypełnić go gumami. Billy, myślisz, że powinniśmy wypełnić go kulkami z basenu? Nie. Ed, masz lepszy pomysł?
Wow! Znalazłeś cały kontener gumek kulek. Zielonych. Czerwonych też? I niebieskich. Zabierzmy je do maszyny i wypełnijmy ją nimi. Czarek może podnieść ten mały kontener i wrzucić wszystko do dużego. Niebieski, czerwony i zielony. Okej, teraz zakładamy górę i gotowe. Ktoś chce gumkę? Teraz, kiedy praca jest już wykonana, czas na zabawę w wesołym miasteczku. Do zobaczenia, moi przyjaciele! Buldożer, Czarek dźwig. Dziś musimy przygotować nasz tor do wielkiego wyścigu. Zaczniemy od ustawienia zabezpieczeń na zakrętach. Ale co zrobimy z tymi wszystkimi oponami? Chyba powinny być poukładane wokół krawędzi toru, czyż nie? Billy, pomożesz Edowi przenieść te opony? Możesz wziąć kilka opon naraz w swojej szufli. Z kolei Ed może transportować tylko jedną. Ed, musimy je wszystkie poukładać, zanim zamontujemy te duże bariery. Świetna robota, Billy. Możesz przymocować te barierki, podczas gdy Ed będzie kontynuować przenoszenie opon.
To musiało być wyczerpujące zadanie. Chyba Billy wziął sobie przerwę i wygląda na to, że uciął sobie komara. Ed, chcesz zmienić kształt opon Billy'ego? Hmm, czy jesteś pewny, że kwadratowe koło to dobry pomysł? A może takie, sześciokątne? Nie. Okrągłe koła są znacznie lepsze. A teraz czas wrócić do pracy. Chyba musimy poukładać znacznie więcej opon wokół toru. I Czarek przywiózł ładunek ciężkich betonowych bloków. I gdzie je poukładamy, Czarku? Aha, one będą na wewnętrznej części toru. Świetnie. Jeszcze tylko trochę. Jeszcze jeden i będzie skończone. Wspaniale, chłopaki. Teraz wypróbujemy go. Będzie fajnie. Trzy, dwa, jeden, start! Świetnie, Czarku, dobrze wystartowałeś. Dalej, Billy, dalej, Ed. Musicie go dogonić. Wow! Nie mogę w to uwierzyć. Oboje wyprzedziliście Czarka. Teraz bierzemy zakręt i wygląda na to, że Ed prowadzi. I ostatnia prosta, chłopaki. Jadą łeb w łeb. Czarek i Billy powoli doganiają. Wow, cóż za finisz! Wszyscy jesteście wspaniali! Trzecie miejsce. Ed Koparka. Miejsce drugie. Billy Buldożer. A wielkim zwycięzcą jest Czarek! Witaj, Dino. Czy chcesz nauczyć się z nami kolorów?
Aha.
Okej, zatem zaczynajmy.
A.
Czerwony,
O.
Niebieski,
Oh.
pomarańczowy,
Uh-huh.
zielony,
Woohoo.
żółty,
Uh-huh.
fioletowy
Uh-huh.
i różowy.
Huh?
Wspaniale! Nauczyliśmy się dzisiaj o tylu kolorach, że warto by je było powtórzyć, prawda?
Uh-huh.
Czerwony, niebieski, pomarańczowy, zielony, żółty, fioletowy i różowy. Pamiętaj, żeby zasubskrybować.